Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony John Garett, a to już czwarty, może piąty, a może szósty, no raczej czwarty rozdział Nie ma nas. No to jak nie ma nas, to co jest w takim wypadku? Mrok wewnątrz, być może. Wow, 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 Max, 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 żadnych brak odpowiedzi, co to ma znaczyć? Nie pamiętam, w którym momencie się skończyło to, ale chyba normalnie się skończyło to, ale jesteś... Aha, dobra, czyli od tego momentu się powinno zacząć.
I had woken up to a knock at my door. Mona, I was wondering when you'd show up.
Max, I'm not here to kill you. Aren't you going to ask me in? You are in danger. Both of us are. There's a contract out on us.
There's no us in this. You're a murder suspect. I should take you in. I was hiding behind the badge. The real thing is never what you think it will be.
Jak zwykle. O nie! Sniper! Oh fuck, they found me!
They found me. This was a mistake.
Nie, jabłko.
Wait, Mona!
No i co teraz? No muszę sprawdzić, czy się nagrywa poprawnie. Chyba się nagrywa, nie ma żadnych framesów zdropionych. Dobrze.
She had woken me up.
Wow, sniper! Postrzeliłem jabłko. O właśnie, czemu jabłko się nie chce ruszyć?
I had to get there, find out what was going on.
Jabłko, ty gnoju. Proszę cię, rusz się, jabłko. O Boże, co ty... Jakieś, kurwa, uderzenia z piekła. Jak rozumiem, nie ma żadnych painkillerów, panie kolego. Ale masz beretty. Nie, no samą amunicję. Co mi po amunicji?
Stop!
Ja się zastanawiam, czy ktoś próbuje mnie zatrzymać w moim własnym mieszkaniu, ale to byłoby mega głupie. Mona, do jasnej cholery. Zrobiłeś mi tu burdel. Tam staruszkę zacznie pewnie robić syf.
Something was barring the door from the other side.
Coś blokowało drzwi od drugiej strony. Pewnie moje poczucie humoru. <laughs>
I've called the police. They're coming to take you away.
Tak, zdecydowanie. Zajmą się mną. Tak było.
Oh, no, you won't. Get out! Get out!
Get out, get out!
No one's driving me out of my home.
Dobra, pogadajmy.
Careful with that gun, lady.
The detective from 304?
Tak.
<gasps> I have another gun like this if you need it.
Proszę mnie zaprowadzić.
Okay, let's see that shotgun.
Come in.
I tutaj masz. Otwieraj to, kurwa. Wiem, że nie powinienem komuś dewastować domu, ale kto mnie powstrzyma teoretycznie. Poza tym muszę sobie ją podnieść.
Thank you.
My pleasure.
Można ją zabić, ale...
This used to be a nice neighborhood.
Oh, this used to be a nice neighborhood. Muszę pamiętać, że mam limit
Lock the door, don't open it for anyone but the police.
Go away! I got a gun and I'm not afraid to use it.
No dobra, no to musimy teoretycznie tutaj wyskoczyć i teraz być bardzo ostrożni, żeby nie spaść, nie pokazać, że jesteśmy ciotami. Ale jak znam moje szczęście...
Up there on the left. It's up there.
Nie wiem, jak ty to... Aha, nie mam amunicji. Dobra, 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 chwileczkę, spokojnie. Zaraz się z wami policzę. Gnoje. Wstrętne. W czymś utknąłem. Brawo, Max. Król utykania wewnątrz. Powinienem się nimi przejmować? Właściwie to nie. Czy powinienem coś z tym zrobić? Definitywnie tak. Kiedyś było lepiej. Kiedyś to się fajnie wydzielaliście. Teraz to już się nawet nie staracie. W ogóle to zabijanie ich nie ma kompletnie sensu i znaczenia. Ale mogę. Mam broń, mam amunicję.
My lord, I was... Oh, this is so difficult.
Winterson.
Max here. I'm at home.
My lord, I came to see you, but now that I'm here, I can see that this was a dreadful mistake.
Cleaners have hit the building. I'm the target. They've come in numbers. I need help.
Max?
A psy się popsuły.
Okay, hang on. We're on our way. We'll get you out.
My lord, I should go. Should anyone see us together, your reputation
Hurry.
Dobra, zadzwoniłem na psy.
My lady.
Ktoś sobie śpi.
My lord, please, forgive me.
My lady!
No. No. Put it back on. They'll hear.
No nie, oni usłyszą. Ja nie chcę, żeby oni słyszeli. Wy nawet nie wiecie, kim są oni.
Listening and spying.
Swoją drogą ja też nie wiem, kim są oni.
All of us, they'll hear if the TV's not on.
O Boże, tylko nie to, jeśli oni usłyszą, że telewizor jest wyłączony, to...
Kaufman wants us taken care of. Let's just find the guy so we can off him and go home.
Szkoda, że ja was pierwszy wykończę, panie kolego i panie kolego drugi. Gdzie są moje szlugi? Medal za zasługę! Jest! Można dalej to robić! Chcę to zobaczyć jeszcze raz na mnie. No, chuj. A to jest właśnie najlepsze w tych takich momentach, kiedy masz taki... Może nie loki na kamerze, tylko że jest kamera skądinąd pokazana i wtedy można się... To ja, siema. Teoretycznie musimy... Znaczy nie musimy, ale fajnie byłoby do niej podejść. Właściwie. Saving. Anders. Nie powiem jaki. Może Andersen albo coś.
Such a nice young man, coming to see an old lady like me.
Dawaj mi swoje painkillery, lady.
Just passing through, ma'am.
Such a nice boy.
Dawaj, dzięki.
Not like the ones upstairs. They say they're renovating, but it's too quiet. They're up to no good.
Wiadomo, zawsze jest too quiet.
The doctor gave me pills for my hip, but it's all better now.
Okej, no to ja ci przygarnę twoje leki.
Them. You look a bit pinched, dear. They're in the bathroom. With all these Cleaners, you'd think that the place would be neater.
No wiadomo, ale zawsze jest brudno, kiedy są sprzątacze.
I was there talking in the corridor, peeping
Zawsze jest dużo ciał. Muszę zrobić to, muszę to zrobić.
Oh, I remember sunlit days in the countryside with my bed.
Dobra, ale wystarczy już takich bugów, bo to jest brzydkie, że pokazuje się takie rzeczy na odcinku.
Or was that something
Teraz mamy opcję, żeby tu wskoczyć i właściwie powinniśmy się za to zabrać. Przyjrzeć się, czy w tym otoczeniu jeszcze nie ma rzeczy, które ja bym chciał, nie wiem, ukraść, zepsuć. Chyba nie ma. No to idziemy.
I had found the sniper's hideout.
Ale snajpera już nie było.
The room was full of surveillance equipment. They had been spying on me for
Może nie chcę w sumie odsłuchiwać tych wiadomości, bo wyjdzie, że Max to chory perwers.
months. My every action recorded.
Nareszcie! Wow, to nie są moje zdjęcia, ja inaczej wyglądam.
The place was the proof every paranoid dreams of.
Może kogoś innego szpiegowali. Patrzmy.
Home is where your heart is.
Zaraz mi dom pewnie eksploduje, no ale co tam.
Simple, not like in a movie where the hero gets a chance to disarm the bomb.
Już widać wcięcie w tym, więc wiadomo, że to będzie obiekt, który zostanie zniszczony.
Once upon a time, there'd been a house in the suburbs.
He opens the door, and boom!
Now, nothing was left of it.
No i po domu. Wszystko stanęło w płomieniach.
I wasn't happy about the way the cleaners were doing their job.
I moje zdjęcie z Alexem Boulderem, moim najlepszym kolegą. O, ale karabin snajperski zostawił. Bardzo dobry ziomek. Teraz będę mógł robić te moje słynne egzekucje, gdzie celuję ludziom w jaja i po prostu w takim bullet time to wszystko leci. Bardzo dobrze. To są te piękne zdjęcia, może je pokażę jakoś tak, zajebiście. Pudełka po cold pizza, może cold steel, może jakieś śmieszne nawiązania. No i posłuchajmy tego. No. Halo, chcę posłuchać.
Leave a message.
Payne, where are you? You're late again. Look, this insomnia crap isn't fooling anyone. I know what it's like. I just want to help.
Leave a message.
Dobra, przepraszam, musiałem to zrobić.
Payne, where are you?
Dla tych skreczy.
You're late again. Look, this insomnia crap isn't fooling anyone. I know what it's like. I just want to help. You should come to an AA meeting with me.
<gasps> On ma problemy z piciem.
Thank you for calling Dangerous Liaisons. For Candy, press 1.
Saks.
For Sandy, press 2. For Mona, press 3. You press 3 for Mona.
No nieźle.
Hi, this is Mona. What's your name?
I just need someone to talk to.
Honey, this is a phone sex line. All we do is talk.
<gasps> Seks telefon? Przecież ja jestem porządnym policjantem.
Right. It's... How do you fix something like that? How do you make amends? I thought it would help, but it only made it worse.
Just give me your credit card number and I can listen to you all night.
Killing them all only made it worse.
<laughs>
Bring them back.
Hey, what are you, some kind of weirdo?
Sorry, this was... Sorry.
Ojej. No i teraz możemy to teoretycznie cofnąć do początku, nic więcej nie ma, ale
Payne, where are you?
Wow. Wow.
Look, this insomnia crap isn't fooling anyone.
Wow!
I know what it's like. I just want to help.
Kurwa, szatan to opętał.
You should come to an AA meeting.
Nie chcę iść na żadne spotkanie, ty powinieneś się spotkać z nie wiem, anonimowymi, kurwa. Kurwa, it's not this pain! Zawsze, to nie jest ten ból.
Mona, press 3.
Nie chcę żadnych mon, kurna.
You press 3 for
Mona. This is Mona.
Oh my God. Oh my God. Oh my.
Ja tam nie chcę iść, bo tam zaczną kogoś zabijać. Kurde no. Skoro mowa o zabijaniu, jest kurde przykazanie, a ty właśnie je prawie złamałeś. Znaczy ja już... Ja to co robię, to jest zupełnie co innego, ja mogę. Tak? Nie? Mogę? Nie wiem. Zabijanie innych jest złe. Właśnie, zabijanie innych jest złe. Dlaczego zmuszacie mnie do zabijania? Światło, którego nie da się zniszczyć. Kiedy wymyślicie dynamiczne oświetlenie w 2001? To był 2001? Chyba był. Dobra, jak dobrze pamiętam, będzie tutaj po drodze sekret. Ile mam save'ów? Jeden wolny zapis. Wow, chyba zaraz umrę. Chociaż nie jestem za dobry. Może jestem za skromny. Jeszcze wyżej? Jeszcze musisz? Dobra. Bądźmy hardkorami i oszukujmy z naszym polem widzenia. Nikogo tu nie ma. Brawo ja. Idealnie. Idźmy wyżej. Będziemy mogli poszukiwać. Nie, but we keep driving.
I wasn't gonna get through without the code. Behind the door were the They weren't an improvement on the regular apartments.
Dobra. No to co, jedziemy windą na dół, nie? Może sobie zmienię na coś, czym się sam nie zabiję. Cholerna desko, oddaj mi gazrurkę.
They crazy. Hell, they want to clean me out.
Daj, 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 daj. Do buzi mi daj. Może co? Ja wam dam obrażać mnie tutaj na służbie. Znaczy ja nie jestem na służbie i siema.
Thanks, fella. You saved me.
Spoko, jestem policjantem.
They barred the door from the outside.
Znaczy jestem teoretycznie detektywem, ale jestem w policji.
This is terrible time. The tyranny of the cleaners.
Right. Any other way out?
Up the roof, maybe, with the pigeon.
Z gołębiami? No nie wiem.
Code to the seventh floor.
No to czy ten?
Ed, no.
Sprzątacz go zna, woźny, dozorca, no, Eddie.
You know Ed, the janitor. Poor Ed. These crazy cleaners have invaded his turf.
Fajną masz metę swoją, ziomeczku.
You can always tell the difference between a pigeon and a dove from the droppings.
Serio będziesz se czyścił, kurde, to ja myślę, że wyciągniesz klamkę i mi pomożesz. Równie dobrze mogłem go zabić. A nie wypada zabijać bezdomnych, oni i tak nie mają gdzie się podziać. Teoretycznie. Praktycznie. Ogólnie. To do piwnicy idziemy w tę stronę. Z wykopem wchodzimy. PL. <laughs> Do pomocy przybyła moderacja wykopu.pl. Dzięki za painkillery, zawsze się przydadzą. I
Night. It's a late goodbye.
No it good, tak wiadomo. But we keep driving, spokojnie.
Hey, hey!
NYPD. I need the code to the seventh floor door.
Ledwo co ruszasz tą mordą swoją Maxa, ale...
Sure. I know it. I know it. Wait. Oh, yeah.
Sąsiad bestii, hehe, stary żart, 667, w Cold Steel też był,
6, 6. Neighbor. Get it?
Yeah, I get it.
hehe.
Okay.
You stay here.
Sąsiad bestii, nawiązanie do jedynki.
Okay.
Możemy go zabić, ale teoretycznie lepiej go postrzelić w nogę.
In our headlight. There. Hey! What the hell? Hey!
Stay frosty.
Hey, stop it!
Stay frosty? Może ja nie chcę. Ice cold nigga. Nie no dobra, nie bądźmy tacy, nie wiem, rasistowscy może, co?
Shut your face.
Patrzcie, jak się mogę zatrzymywać w powietrzu, tak dobry jestem. To w ogóle jest fajne, że w tej części można właśnie takie robić rzeczy, że się mogę na boki ruszać, do tyłu, do przodu, więc jakoś, co nie ma teoretycznie prawa w ogóle, jeśli chodzi o fizykę, ale ja mogę, więc ja to robię, nie? Nie no, ale przestań kopać te śmieci. Jak tam bezdomny? On żyje, czy... Chyba jesteś dead ogólnie. No, tak trochę dead, bo się zauważyłem, że ruchałeś materac. Znaczy, to wyglądało tak dwuznacznie. Pragnę zauważyć. Teraz możemy się teoretycznie z powrotem dostać na górę, ale pytanie, czy chcemy. Oczywiście moglibyśmy tam pójść od razu, ale to nie jest zabawne. That's no fun. Pojechać windą na górę i ominąć sekrety. Kto może znać sekrety lepiej ode mnie? Pytanie. Kto może znać sekrety? No i pewnie Mona tędy se poszła. Tutaj poza tą amunicją chyba nie było żadnych więcej sekretów. Niestety. Ale w następnym odcinku będą, obiecuję. Kurwa, brawo ja. Ale nie będę wczytywał, bo mam mało save'ów, PS, to prawda. Nie zrobiłem tego nieprzemyślanie. To było, wiecie, żeby podnieść poziom trudności, bo ta gra jest za łatwa ogólnie dla mnie. Może, nie wiem. I teraz uwaga. Wow. Nigdy nie skacz w stronę przeciwnika. Nauka na przyszłość. Chyba że jesteś Johnem Garettem, wtedy możesz takie coś robić. Ale nie powinieneś. To szkodzi zdrowiu, szkodzi tobie, twojej rodzinie i zamkniętym drzwiom. Nie wiem w ogóle, po co biegam, skoro mam świadomość, że większość z tych drzwi poza tymi dwiema staruszkami nie działa. Ale i tak, dla samego picu, faktu, dla dłuższego odcinka, bo dziwnym trafem zauważyłem, że krótsze odcinki jakoś są mniej oglądane. Co paradoksalnie nie powinno mieć miejsca, bo ludzie potrafią sobie łatwiej przeznaczyć, nie wiem, no ile w ciągu dnia.
Back to our Return to Sender Marathon.
O nie.
For 2 nights of
Tylko nie address unknown.
Address Unknown, all the episodes in a row.
O, dobrze, spuściłem wodę w kiblu. O, kurczę, nie będzie mnie widać, no nie. Fuck.
I was lost in the streets of Noir York. The city had swallowed Mira and my girlfriend. I was part
Miasto wciągnęło Mirrę i kadzidło Johna Mirrę do fikcyjnego miasta Noir City.
of a shadow disappearing behind
Ja bym pootwierał to, no proszę cię, no nie gadaj, że nie możesz.
in a window.
Ej, nie włączaj gazu, pojebany jesteś.
Following my Every move.
She's dead.
When Mira killed again, the map of the city changed.
Nie mogłem nic zrobić, więc w sumie co, nie mogę się pastwić? Kurczę. Ty różowy flamingu.
Like a shifting glacier, a new crack appeared with every gunshot. I had abandoned all conventional methods of navigation.
Trochę płaskie te drzwi, moim zdaniem. W ogóle...
I was following the bloody signs he kept leaving me, and he was watching me do it.
Te drzwi mają klamkę, jest ok. Te drzwi... O, chyba nie mają klamki. Może powinienem zrobić coś takiego. Rzuć tę klamkę.
The next episode of Address Unknown, right after the break in our
Idealnie. W ogóle miałem robić moje egzekucje, ale wstyd, a nie zrobiłem. A, już pewnie mogę się w tym momencie pożegnać z wami, mówił John Garett i to jeszcze nie koniec, nie powinien być koniec, nie w tym miejscu, jak dobrze pamiętam. No właśnie, nie w tym miejscu. Patrzcie, co znalazłem. Raz, dwa, save, trzy. What the fuck? John Garett zna sekrety. Czy John Garett właśnie przywołał szatana? Tak? Nie. Tak?
That's odd.
To dziwne, no nie? Jakieś gówniane kule ogniste. Ja nie oceniam, nie? Może to jest jakieś nawiązanie do Mario, ale... Kurna, serio? Naprawdę? Garecie, aż tak się nie robi. Całe szczęście... Nie, nie zrobiłem egzekucji! Boże, mój błąd. Ja mam problemy z celowaniem ogólnie. Co tu mamy? Jakieś po prostu czarne elementy, które są normalnie tutaj. Może święty Mikołaj tutaj się wdrapywał. Skurczy byku jeden. Ja ci dam drapać. Dobra. Spróbujmy się nie zabić. Spróbujmy dojść do następnego epizodu. To tutaj się wskakiwał i był koniec? Jeszcze nie. Kurczę, blaszka. To ja się już pożegnałem i jeszcze muszę mówić. Nie, żebym miał z tym problem, ale...
The explosion in my apartment had sunk The flames couldn't burn away my past.
Okej, to chyba już tutaj się żegnam.
It only made the shadows behind me leap higher.
Mam nadzieję. Tak.